No, no zaczynamy jakoś, nie?
A to już się zaczęło?
No. <laughs>
Dobra. Siemano kolano, z tej strony Wiku Chan i Ryu Chan.
I, i, i Ryu, Ryu Chan. No i witamy w moim Q and A. No.
Sylwestrowym.
Sylwestrowy, woo! Impreza, party hard!
Tak.
I'm only getting started.
Masz jakieś dziesięć minut, bo zanim to się wgra, ten niemiecki internet, ha ha ha. Dobra, pierwsze pytanie leci od e, Piotrek Wilczyński. Czemu seks analny rzeczywiście jest do dupy?
Nie wiem.
Dobra.
O, może Wiku odpowie.
Ponieważ, gdyż iż, dlatego, że to jest dość gówniana sprawa i e, odpowiem na to pytanie z od dupy strony, to dokończ, bo ja nie wiem.
Y, nie, nie jest do dupy.
I ogólnie mamy jakieś osiem minut do nowego roku.
Jest bardzo fajny. Wow!
Super! Zaraz zacznę tutaj życie, bo jak fajerwerki świecą. No, dokończ, dokończ odpowiedź na pytanie.
Y, nie, nie jest, nie jest do dupy. Jest bardzo fajny.
Nie.
Ogólnie to Melon... Y, pozdrawiam bardzo. <laughs> Melon to może potwierdzić, nie? To jest taki fa- fajny gościu, taki mały, bo ma metr pięćdziesiąt sześć, jeżeli dobrze pamiętam. I on jest fajny, on może potwierdzić, że seks analny nie jest do dupy, ponieważ on już sprawdził i przez niego mam H I V-a. No.
I ebole, i AIDS, i, yy, i, i choroby weneryczne, gdzie...
I, no i ogólnie to, no, no, hi, ale H I V i AIDS to praktycznie to samo. To też. Tak, mam hemoroidy.
Tak. A ty się nie śmiej.
<laughs> No.
Dobra, to kolejne pytanie, czekaj.
Dobra.
To jest od Wiktoria Wiku Fabianowskiej. Czy to ja? Dobra. Yy, lubisz biegać po suficie?
No ba, jak biegam po suficie, to czuję się taki wolny, najczęściej jeszcze ściągam swoją koszulkę i spodnie i tak biegam w samych majtkach i tak wtedy mi tak się kręci fajnie, wie, wiecie co?
Co? Helikopter w ogniu!
<laughs> No właśnie. Uuu, nie, helikopter na suficie.
Dobra. I, yy, ile to jest jeden plus trzy plus ryba?
Śledź.
Dobra, okej. I teraz, która godzina?
Nie wiem, dwudziesta, dwudziesta coś.
Yy, Wiktoria, tak odpowiem własnej sobie, jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt trzy, siedem minut do nowego roku.
O.
Yy, co jeśli kurczak to gęś, a gęś to kurczak i gdy jemy kurczaka, to tak naprawdę jemy gęś, a gdy jemy gęś, to jemy kurczaka. Tak.
Nie, y, nie, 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 ja, ja mam odpowiedź na to pytanie, tylko muszę się zastanowić.
<laughs> Dobra. No. No, no, no.
Um, fioletowy, bo kosmici nie noszą kapeluszy.
Aha, dobra.
Siema.
No, zamknij drzwi. Dobra, już ciepłe.
Nie, nie dotykaj mnie.
Ryu Chan.
Ryu-chan!
Ryu Chan. Dobra.
Ryu-chan!
Dobra, czekaj, bo to było, się skończyło na kurczaku i w ogóle i gęsi i te sprawy.
B, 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 będzie... No właśnie.
Dobra, to teraz e, wolałbyś kanapkę z szynką czy szynkę z kanapką?
Szynkę z kanapką. Szynka z kanapką jest bardzo fajna.
Dobra. Eee, czy wiedziałeś, że słowo e, wybacz, że tego użyję, ale chuj pisze się przez C H, żeby był dłuższy?
No ba. No zawsze trzeba tak, żeby był dłuższy, bo chłopacy ogólnie mają kompleksy na punkcie y, no małego.
No, dla nich małe to duże, a duże to małe, tak, bla, bla, bla.
No i no właśnie.
Dobra, teraz e, Paula... Kurwa.
Paula Radio
Paula Radikowska i tego po niemiecku nie przeczytam.
To nie jest po niemiecku.
<laughs> Sorry. No jest umlaut nad A.
No ale to nie jest po niemiecku, to jest jakoś tam po innym, jakiś skandynawski coś.
Lat... Dobra, nieważne.
No bo to jest... To jest,
Pozdrawiam cię. E, jakie zwierzę domowe chciałbyś mieć i dlaczego to rekin?
to jest rekoń, a nie rekin!
To rekoń! Ja muszę zamknąć to okno, bo zaraz się zesram.
To jest rekoń.
Minuty do nowego roku!
No. By, no dobra, zamknij ryj!
Aaaa!
Przepraszam. No i byłby to rekoń.
Zęby nie grzyby!
Zamknij się!
Ja pierdolę! Nie, zaraz moja stopa wyląduje na twojej twarzy.
Dobra. To, to byłby to rekoń, ponieważ jest bardzo fajny i ogólnie ma takie zęby.
Ponieważ lubię parówki, ale z ketchupem.
No, ale ma takie zęby, takie rar! No i dawaj kolejne, dawaj kolejne pytanie.
Dobra. Alicja Tuck.
Alicja, tak, to jest ten wokalista od tego, od Bullet for My Valentine.
Dobra. E, co sądzisz o powrocie danego do A A, czyli Asking Alexandria? E, jaką nazwę nosi...
No poczekaj, no odpowiem na te pytanie. Jezu.
Dobra, no, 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 mów.
No, no dobra. Y, sądzę, że to bardzo dobrze, że powrócił, ponieważ Denis był słaby.
Denis to pizda, nie lubię go.
Denis to pizda. No ogólnie był słaby i no.
Dziękuję. Teraz, e, jaką nazwę nosił pierwszy zespół, który rozpoczął e, twoją przygodę z cięższą muzyką, w cudzysłowie? E, opowiedz coś o swoich początkach z metalem, et cetera.
E, ogólnie to najpierw słuchałem rapsów, potem zacząłem słuchać Linkin Park. Wow, bardzo, bardzo heavy.
No.
Heavy metal i w ogóle. No i zaczą zacząłem słuchać tego Linkin Parka i potem bardziej w kory poszedłem, jak zobaczyłem zespół Eris is my home girl, Must Be the Music i no tak to się zaczęło. Zacząłem słuchać korów. No.
No, dobra. To jedziemy. Kolejne pytanie. Natalia, jak, bo nie, ucięte jest, nie mógł jeszcze.
To jest Na Natalia Natati Cymanek, to jest właśnie nasza Nati z kanału.
Jaki był twój idealny dzień?
Mój idealny dzień. Jak przyjęli mnie do zespołu ogólnie. Bo przyszedłem.
Tak naprawdę to ten ze mną, ale żartuję.
Nie, to nie jest ten zespół, jesteś brzydka, wypadł. Wypieprz z mojego filmiku. Nie, no i ogólnie... Nie.
Pamiętaj, że zęby nie grzyby dwa razy nie rosną. Kurwa.
No i co? Ja, ja mam jeszcze mleczaki. <laughs>
Oj, tak cię lubię.
No, no i to było, jak mnie przyjęli do zespołu, no.
Teoretycznie. No. Adrian Noif. Znam cię, penisie.
E, e, jak byłbyś, jakbyś był śledziem, to byłbyś śledziem po kaszubsku, w śmietanie czy solonym?
Raczej solonym.
Pięć lajków, ha ha, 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 ha.
Ra, ra, ra.
Pięć lajków.
Cicho bądź, bo ja odpowiadam na pytanie!
No krzyczą na mnie, Sergio pomocy.
<laughs>
Krzyczą na mnie.
yy, I ten, no to raczej solonym, bo solone są fajne i są takie słone.
Martyna Solecka.
Lubię placki! Lubię placki!
A najbardziej mokre wacki. Dobra. Eee, Bonia Plewnik. Przeczytałabym plemnik, ale to <laughs> chamsko, ale...
Ale hamuwa.
Jaki jest twój ideał chłopaka, dziewczyny, charakter i wygląd? Weronika.
Weronika. Tak, Wer Wer Weronika to ogólnie moja dziewczyna i ona jest ideałem i sobie może wszystko.
Ideał. A no właśnie, to złożę ci życzenia, tak. Wytrwałości z Weroniką, oby wam się powiodło.
Dziękuję. Dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że tego nie było słychać.
<laughs> I bo... <laughs> I bo to się wypika spokojnie. I żeby wam się po prostu powiodło.
Dobra.
Wszystkiego naj, naj, naj.
Dzięki. Dobra, bo ja chcę strzelać, zadawaj kolejne pytanie.
Ale fajnie, mi to już życie się nie złoży.
No nie, no po co? Jesteś szczęśliwa z tym swoim Sergio.
Kij ci w plecy, bo woko za wysoko, a w dupę to przyjemność.
No właśnie. <laughs> Melon o tym wie.
Natalcia Kotek.
Co to?
Czy ona ma serio taką nazwisko?
Nie wiem, raczej nie.
Ale to jest żałosne.
No da dawaj mów, bo ja chcę strzelać petardami.
Gimbuska.
Ma, mam petardy.
E, e, jakie jest twoje ulubione zwierzę i dlaczego? No to już było, bo to był ten.
No to, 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 to już było, no rekoń, nie?
Dobra, wybacz. E, już nie ma więcej.
Nie ma więcej?
Nie.
No dobra, no to to by był chyba koniec Q and A. Jeszcze mam coś do powiedzenia.
E, Sandra Sajko, pozdrawiam cię słodko!
Czekaj, czekaj. O, tu jeszcze jakieś pytania.
Ja ją znam.
Dobra.
Ha, wiedziałam, że to nasz Barton.
Aha. No dobra, bo już strzelają petardami, ja chcę strzelać moimi petardami.
Kocham Sandrę. Dobra, łap superkę, bo jesteś super. <laughs>
Dzięki! Aaaa!
Dobra, to sayonara.
Cze, cze, nie, nie, poczekaj, bo ja jeszcze chcę coś powiedzieć. Ogólnie to to jest do, do wszystkich ludzi, którzy biorą mój sarkazm na poważnie.
No.
Z, ogólnie jesteście jacyś walnięci na poważnie. Ja jestem człowiek sarkazm i ogólnie jak człowiek składa się z siedemdziesiąt procent wody.
Screamuj rapując.
Screamuj rapując. Nie, nie, bo nie mo-, nie mo-,
I to zadał, yy, to zadała Michalina Janczek.
Ej, nie, ja nie, mo-, nie mogę się chyba u ciebie w domu drzeć, co?
Nikogo nie ma. Dalej, drzyj mordę.
Nikogo nie ma?
No, już, już.
O, o, o czym?
Dawaj, dawaj, dawaj. O pączku!
O pączku.
Teraz o pączku. Takiego ja byłam spizgana, to zajarałam o pączku. Ale taki był zajebisty ten rap, że go nie pamiętam. <laughs>
Dobra, poczekaj, rapu-, rapuję o pączku screamując.
Dobra, dawaj.
Tylko nie, nie wiem, czy uda mi się scream, bo za, za bardzo nie piłem.
No, dobra.
Dobra, czekaj, to...
Chcesz orerory?
No dobra, możemy.
Gazowana jakby co. Znaczy już pewnie nie gazowana, bo trochę długo to leży.
Nie mogę. Nie mogę otworzyć, tak samo jak Adam Eyelinera.
<laughs> Łopanie, dobrze, nie ma.
Łopanie!
No, dawaj.
Dobra. Maciek! Ja lubię pączki jeść! Ja lubię pączki jeść! Buźki za dzieniem! Ja lubię pączki jeść! Ja lubię pączki!
A kto umarł kiedyś?
Pączki bardzo fajne z nadzieniem, również nie! Dobra, nie wiem, nie znam.
Ale jakim nadzieniem? Różanym!
Różane!
Tak!
Różane nadzienie!
O Boże. Dobra, to czekaj. Yy...
Ej, dobra, koniec już tych pytań. Ja, ja chcę iść. Ja chcę iść strzelać!
Czekaj! Nie drzyj mordy. O, patrzcie!
To, to...
Eee, Movie Star Planet!
Je, no jest, jest...
To jest Jim, bo który w to gra.
Ja jestem na Movie Star Planet, nazywam się Bloodless the Screamer. Yy, podam jeszcze nazwę tam w opisie, bo nie umiecie czytać.
Eee, na...
Ciebie.
Jak zaczęła się twoja przygoda z subkulturą?
O, ktoś to pytanie też zadał?
Aha. Marta Solecka.
Aha, no dobra. E...
Czekaj. Tak, Solecka.
E, zaczęło się...
Martyna, sorry.
<laughs> Weź, ty już nie potrafisz analfabeto.
Mam dysleksję.
Analfabeto! Analfabeto!
Aż się wyplułam.
Analfabeto! Nie no dobra.
Muszę sobie kupić błotnik.
E, zaczęło się tak, że oglądałem jakiś film w wieku dziewięciu lat i tam był jakiś chłopak i tam przyjechała do niego kuzynka czy coś i ona była emo.
Dobra. To pewnie hentai.
I ona była emo i się zacząłem tym interesować, bo ten, bo ona była ładna w sumie.
Hentai. Bo lubię anal.
Nie. I ona była w sumie ładna. I no i się zacząłem interesować tak emo i potem zostałem emo i zacząłem słuchać My Chemical Romance w sumie jeszcze w zeszłym roku, w dwa tysiące szesnastym. Teraz jest dwa tysiące siedemnasty.
Yo!
Ty, w tym roku nie mówi się o dwa tysiące szesnastym.
Motherfucker.
dwa tysiące szesnasty był ciulowy, bo Alan Rickman umarł. Mój ulubiony aktor.
Dlaczego Josh zrobił takie zło? Nie wiem, o co chodzi, ale...
O Jezu, Josh, nie, bo ogólnie historia jest taka.
Christian Jok.
Christian Jock. No, to, to mój kumpel z zespołu innego takiego. Ogólnie chodzi o to, że Josh to był screamer w zespole Unicorns Killed My Girlfriend, w którym znam ogólnie cały skład. I on po prostu screamować nie potrafi totalnie. On gorzej screamuje ode mnie, gdzie ja teraz nie, nie popisałem się moimi screamami. I... No jestem chory, muszę powiedzieć, na wory. <laughs> Nie no, po prostu mam kaszel od kilku miesięcy. W sumie to od miesiąca, ale ciii. No, mam mega kaszel.
Dobrze, że to gruźlica, a nie zwykły kaszel.
No właśnie, <laughs> umrę wcześniej. No i ogólnie on screamować nie potrafi i on robi takie zło, że masakra. Nie, po prostu nie. Do niego nie dociera, że on nie potrafi screamować. Tyle.
Dobra, to na koniec jeszcze trzy, dwa, jeden. Szczęśliwego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku!
Aaaa!
<laughs> No, dobra to...
Dobra, żegna was!
Ryu Chan!
Pamiętajcie, Cian, a nie Chan, a nie Chrzan, ale Nanami to jest Chrzan. <laughs> Tak.
No.
I Wiku Chan, która nigdy nie weźmie żadnego kanału. He!
Jesteś głup, jesteś głupia. Nie bij mnie.
Mm. A ja jestem pacyfistą, ja nie biję ludzi. Ja cię pacnęłam, a nie uderzyłam.
No ci pacnęłam.
Cię pacnęłam.
No dobra, to, to trzeba spadać.
No.
No, idę, idę strzelać, więc...
Siema!
Czekaj, czekaj chwilę, moment, zanim skończymy, to jeszcze mój ogólnie sławny tekst, ym, jeżeli wam się podobało, zamknij ryj.
Polecam Suicide Squad! Zajebista koszulka.
Nie, nie rób reklamy na moim account. Dobra, to jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę.
To nie jest twój.
Jeśli wam się nie podobało, też dajcie łapkę w górę. Jeżeli coś innego, to dajcie łapkę w górę. I ogólnie subskrybujcie, komentujcie, a czy tylko...
Czerwony magiczny guziczek i...
Czerwony magiczny guziczek! Żeg żegna was J J Joker!
Siemano!
<laughs> No, cześć.
Siema!